Widzicie tę piękną, skaczącą sarenkę? Kto to taki, zapytacie? To Maja Staśko. Maja Staśko w gotowości, żeby napierdalać się z kapitalizmem. A nie, będzie napierdalała się w klatce ze swoją nową rywalką. I ogólnie o wartościach, którymi kieruje się Maja Staśko i o tym, jak dużym fikołkiem logicznym to jest, mówić nie będę, bo już mówiłem i chyba powtarzanie się w tej kwestii jest po prostu niepotrzebne i podejrzewam, że większość osób ma podobną opinię do mnie w tej kwestii, bo trzeba przyznać, że jest to zwykły, logiczny fikołek, jest to zaprzedanie wartości, które się głosi w imię wzbogacenia się. Ale ja podejrzewałem, że Maja Staśko będzie miała taktykę na to i ta taktyka, o której myślałem, się sprawdziła. I uwaga, czytamy. Tutaj mamy post. Skoro państwo nie zapewnia wsparcia najbardziej potrzebującym, wywalczę je. Brzmi dumnie, prawda? Brzmi naprawdę bardzo dumnie. A co ja wam powiedziałem w momencie, w którym dowiedziałem się, że Maja Staśko podpisała umowę? Że na pewno będzie próbowała sobie wytrzeć mordę charytatywnością, bo to będzie jedyna w miarę logiczna próba wybronienia się, jeżeli chodzi o PR. I okej. Nie zrozumcie mnie źle. Za każdym razem, kiedy cele charytatywne są wspierane, niezależnie od tego, czy są to cele charytatywne wspierane przez dobroć serca, czy przez próbę wybielenia swojego wizerunku, jest to w porządku, bo ktoś przynajmniej na tym zyskuje. I ma to faktycznie jakiś realny, pozytywny wpływ. Ale patrzcie dalsze wpisy. Mam wielki przywilej, że mogę w ten sposób pozyskiwać pieniądze i uwagę dla szczytnego celu. Nie wyobrażam sobie, żeby tego nie wykorzystać. 20 tysięcy złotych przeznaczę na fundację 44. Okej. Czy organizację wsparcia dla mężczyzn po doświadczeniu przemocy. Czytamy dalej. Dzięki tym pieniądzom chłopaki uciekający z toksycznych domów będą mieli mieszkania treningowe. Poza tym 20 tysięcy złotych trafi do Centrum Praw Kobiet. Na schronienie dla kobiet po przemocy, które uciekają od swoich oprawców. Zajebiście. No i generalnie 40 tysięcy złotych trafi na cele charytatywne. I za to akurat szacunek, bo w tym momencie mogę zaklaskać. Fajnie, że ktoś na tym skorzysta. Ale kiedy to czytacie, to nie odnosicie takiego wrażenia, że ona insynuuje, że wszystkie pieniądze, które zarobi, zarobi dla innych. Mam wielki przywilej, że mogę w ten sposób pozyskiwać pieniądze i uwagę dla szczytnego celu. No moim zdaniem to zdanie poniekąd sugeruje, że walczy tylko po to, żeby wesprzeć cele charytatywne. I tutaj jest moje pytanie. Maja, ile masz pieniędzy na kontrakcie? 40 tysięcy złotych czy 80? Zapytasz, skąd wiem? A no kurwa nie wiem, ale tak mi ptaszki ćwierkały i tak się składa, że wierzę. Nie wiem, czy się do słów odniesiesz czy nie, ale fajnie by było, gdybyś to zrobiła. I że sprawa była jasna. Ja nie mam problemu z tym, że ktoś zarabia pieniądze. Niech sobie zarabia. Ale pisanie takich rzeczy Jakby to ująć, robisz fikołek robisz kurwa logiczny fikołek, prawda? Sprzedajesz swoje wartości dla pieniędzy. Dlaczego próbujesz to przykryć pierzynką kurwa pomocy i pierdolisz, że walczysz o lepsze jutro dla innych ludzi, zamiast powiedzieć wprost: walczę, żeby się wzbogacić, a przy okazji jak się wzbogacę, pomogę innym. Bo moim zdaniem Maja Staśko w tym momencie zachowuje się jak inne influencerki, które tak bardzo krytykowała. Chyba kapitalizm zaczął się jednak podobać w momencie, w którym zaczął się opłacać. I tyle. Taki jest mój wstęp w tej sprawie. Mnie to troszeczkę kłuje w oczy, dlatego stwierdziłem, że o tym powiem. Nie lubię, kiedy ktoś takie głupoty pierdoli. Napisała, że reszta pieniędzy idzie na treningi, utrzymanie i terapię. 40 tysięcy złotych? 40 tysięcy złotych na treningi? Wiecie, ja nie mam problemu z tym, że ona chce pójść i wykorzystać... Inaczej, jakby to ubrać słowa. Ja uważam, że powinniśmy korzystać z jakiejś sytuacji, które nam podsuwa życie i powinniśmy próbować sobie zarobić, zwłaszcza kiedy jesteśmy w młodym wieku. I ja troszeczkę podobnie robię, nie? No bo ja też staram się wzbogacić, póki mogę. Mam 25 lat, jest to moment, w którym chciałbym kupić sobie już nieruchomość. Jest to moment, w którym sam między innymi walczę na fejmie, dlatego że chcę się wzbogacić, prawda? I proszę bardzo, korzystajmy z takich rzeczy. Ale mnie wkurwia, kiedy ktoś robi kurwę z logiki i kiedy ktoś po prostu wyciera sobie mordę wartościami, które głosi, a tak naprawdę w nie nie wierzy. Takie zwykłe, populistyczne pierdolenie. Wkurwia mnie to i tyle. Więc o tym mówię. Swoją drogą muszę przyznać, że Maja Staśko dostała naprawdę bardzo solidne wynagrodzenie. Naprawdę solidne. W sensie 80 tysięcy złotych? Dużo. Troszkę zazdroszczę. Dobra, nie zazdroszczę, ale no.
Co dzień tyra, nie chcę z wyra wstawać się znów. Smutna mina, no bo żyję w tym napięciu. Sensy mila, znowu zwijam to i wiesz już. Może przez to nie potrafię przeżyć bez chmur.